Siema, witam Was wszystkich w nowym materiale, na którym omówimy sobie mój nowy trening. Oczywiście ten trening będzie rozpoczynał mój trzeci mezocykl w tym roku. No i szczerze Wam powiem, wprowadziłem troszeczkę nowych ćwiczeń. Jednak e, cały czas cel jest taki sam, czyli po prostu chcę sobie spokojnie progresować, iść do przodu z wynikami. Jednak na początku treningu postanowiłem dodawać sobie część mobilizującą, czyli poza zwykłą rozgrzewką, którą akurat teraz widzicie, czyli zwykłym ćwiczeniem na ergometrze, postanowiłem dodać sobie inne istotne ćwiczenia, które na przykład zwiększą mi mobilność bioder, ponieważ jakiś czas temu był to dla mnie problem. Naprawdę czułem, że mam strasznie pozamykane te biodra i staram się je pootwierać tymi ćwiczeniami, więc mam nadzieję, że w przyszłości zaowocuje to jak najbardziej i będę mógł sobie po prostu wykonywać na przykład przysiady bez bólu, ponieważ no, to był chyba taki główny motor napędowy, że faktycznie czułem, że te biodra podczas tych przysiadów są takie przykurczone, zamknięte i tak nie mogłem dobrej pozycji dla siebie odnaleźć. Dlatego teraz postanowiłem wziąć się troszeczkę bardziej za rozgrzewkę, dlatego stawiam tutaj na ergometr, na wszelkiego rodzaju wymachy i krążenia, żeby po prostu faktycznie przygotować sobie to ciało do wysiłku. Ale dobrze, poza oczywiście rozgrzewką mamy samą część główną. Klasycznie mam trzy treningi w tygodniu. Pierwszy trening rozpoczynam oczywiście od przysiadu, czyli najcięższego ćwiczenia w tym treningu. Oczywiście mm, tydzień zaczynam jakby deloadem, ponieważ właśnie to jest początek mezocyklu, więc trochę schodzę sobie z obciążeń, żeby po prostu mój układ nerwowy trochę odpoczął. Dlatego teraz mamy y, trzy serie po pięć powtórzeń z obciążeniem stu kilogramów. E, więc naprawdę i tak już jest nieźle, ponieważ no skoro sto kilogramów na deloadzie, no to jest już naprawdę fajny wynik. W dodatku wydaje mi się, że w tym mezocyklu może dojdziemy do stu piętnastu, stu dwudziestu w serii, fajnie by było. To jest taki mój cel, żeby faktycznie w tym mezocyklu, czyli najprawdopodobniej jakoś do końca maja, udało mi się zrobić sto dwadzieścia w serii w przysiadzie. To będzie naprawdę fajny wynik, który będzie mnie satysfakcjonował. No ale to wiadomo, jeszcze zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Aktualnie te sto kilogramów nie jest zbyt ciężkie, więc w kolejnych tygodniach pewnie będę dodawał sobie tam około pięciu kilogramów, żeby po prostu w miarę szybko sprogresować, ale jeżeli będę czuł, że jest dla mnie za ciężko, to po prostu zejdę sobie z ciężaru. Poza mm, przysiadem mamy oczywiście podciąganie, no tutaj mamy akurat podciąganie pod chwytem.
i znaczy nachwytem i postawiłem tutaj też na pięć powtórzeń z obciążeniem dwudziestu kilogramów. No i tutaj bez jakiejś rewelacji też będę dodawał sobie najzwyczajniej w świecie obciążeń, aż w końcu nie będę mógł robić tych pięciu powtórzeń. Wtedy zejdę sobie z ciężarem i będziemy się bawić dalej. Na początku, jak jeżeli pamiętacie, miałem tutaj super serię, czyli ćwiczyłem i dipy, i podciąganie, jednak jest to zbyt obciążające dla mojego układu nerwowego, dlatego postanowiłem to rozbić. No i zaraz po podciąganiu przechodzę sobie na dipy. Akurat tutaj po deloadzie zrobiłem y, dziesięć dipów z obciążeniem dwudziestu kilogramów, co było błędem, ponieważ praktycznie tyle samo robiłem e, przed deloadem, więc trochę się zagalopowałem. Powinienem zrobić osiem powtórzeń, żeby być troszeczkę bardziej zregenerowany, ale spokojnie na następnym treningu dodamy sobie powtórzeń i będzie w porządku, albo obciążeń. Dalej mamy Nordic Curl. E, tutaj akurat bardzo klasyczne ćwiczenie, jeżeli chodzi akurat o ten dzień. Tutaj nic nie zmieniam, po prostu staram się robić ten ruch coraz wolniej. Na razie tutaj zostawiłem sobie jedenaście powtórzeń, ponieważ no, rzadko będę progresował tutaj z powtórzeniami, ponieważ chcę skupić się na dokładności ruchu, żeby ten Nordic Curl wyglądał coraz lepiej z treningu na trening. Więc tutaj stawiam sobie na dziesięć, dwanaście powtórzeń, zależnie od serii, ale powiedzmy, że taką średnią będzie jedenaście w trzech seriach z własną masą ciała. No i postaram się jak najdalej opuścić samemu, a później z delikatną pomocą ramion wejść do góry. Następnie tutaj mamy akurat nowość, ponieważ mamy wznosy bokiem. No i wznosy bokiem akurat to jest o tyle ciekawa rzecz, ponieważ jeżeli widzieliście ostatni materiał z treningu Michała Koziara z zetoro, to możecie zauważyć, że wykonywałem tam wznosy bokiem fryty. I naprawdę bardzo mi się one spodobały. Może powiedzmy nie jest to jakieś mega optymalne ćwiczenie, ale naprawdę bardzo podeszło mi to, zwłaszcza że no nie muszę brać dużego ciężaru, żeby faktycznie czuć te barki, więc postanowiłem, że sobie to zostawię, więc mamy trzy serie po dziesięć powtórzeń z piątkami i naprawdę strasznie to wchodzi na barki. Naprawdę jest to intensywne ćwiczenie i naprawdę potrzebuję sporo czasu, żeby dojść do siebie i żeby podejść do kolejnej serii na sto procent, ponieważ no jakbym odłożył i dosłownie po dwóch minutach wziął z powrotem, to czułbym, że no nie zrobię tych dziesięciu czy tam jedenastu powtórzeń. Dobrze. Dalej przechodzimy do allachów, które wykonałem akurat na tym treningu w trzech seriach po dziesięć powtórzeń z sześćdziesięcioma kilogramami. Jeżeli chodzi o allachy, no to to ćwiczenie jest akurat yy, powiedzmy bardzo nieregularne, ponieważ często jestem na różnych siłowniach, często są różne wyciągi, no i te wyciągi są często no, bardzo słabo skalibrowane ze sobą. To jest, yy, to znaczy, że jeżeli na przykład na jednym wyciągu robię allachy z obciążeniem sześćdziesięciu kilogramów, no to nie znaczy, że na innej siłowni też zrobię sześćdziesiąt. Na przykład zdarza się, że na jednym y, treningu zrobię sześćdziesiąt kilogramów, a na innym wyciągu zrobię już na przykład z obciążeniem e, sześćdziesięciu albo właśnie czterdziestu, trzydziestu kilogramów, zależnie właśnie od wyciągu, więc bardzo jest to nieregularne ćwiczenie, ale staram się mniej więcej dobrać taki ciężar, żeby ilość powtórzeń się między treningami zgadzała. No i ostatnie ćwiczenie, czyli rozpiętki na bramie. Tutaj niezmiennie od poprzedniego mezocyklu zostaję sobie przy jednej serii na maksymalną ilość powtórzeń, tylko teraz po prostu progresuję sobie z obciążeniem. Na tym treningu mamy akurat dwanaście powtórzeń z piętnastoma kilogramami. E, no i to tak wygląda pierwszy trening, e, F B W w ciągu tygodnia. Oczywiście po wykonanym treningu stawiam na, e, znowu rozciąganie, pewne mobilizacje, czyli znowu tutaj staram się pomobilizować swoje biodra, troszeczkę rozciągnąć, e, zginacze bioder, ewentualnie właśnie mięsień prosty uda, bo ostatnio czuję, że faktycznie jest on dość spięty. No i wydaje mi się, że będzie miało to jakiś pozytywny odzew w przyszłości. I przechodzimy do treningu drugiego, który jak zwykle <laughs> zaczynam rozgrzewką właśnie i stawiam tutaj jak zwykle na ergometr, potem kilka podobnych ćwiczeń, które widzieliście na początku oraz właśnie z racji tego, że w tym treningu mam wyciskanie leżąc, staram się troszeczkę poruszać swój kręgosłup, czyli, e, mamy tutaj właśnie ćwiczenia w podporze i rotację, żeby po prostu, e, bardziej sobie zaangażować tą górę ciała. Później wymachy nóg, lewo, prawo, znowu jakieś biodra, no i zaczynamy w-, z wyciskaniem. Akurat zrobiłem sobie trzy serie na tych dziewięćdziesięciu, e, kilogramach, e, po około sześć siedem powtórzeń bodajże. Z tego co pamiętam, w planie treningowym wyglądało to tak, że zrobiłem, e, siedem, sześć, pięć powtórzeń z dziewięćdziesięcioma kilogramami, jednak mm, no niestety nie zapisało mi się to, więc naprawdę, mm, nie pamiętam. Dobrze, po wyciskaniu leżąc przechodzimy do rumuńskiego martwego ciągu. Tutaj stawiam też na mniejszą ilość powtórzeń, czyli mamy po prostu sześć, e, z obciążeniem stu kilogramów, więc no dość solidnie. E, z tym obciążeniem naprawdę też będę starał się teraz troszeczkę szybciej dokładać, żeby zostać w tym przedziale powtórzeń tam do, od pięciu do ośmiu, ale głównie żeby faktycznie progresować z tym sobie z tym obciążeniem, żeby wzmocnić sobie, e, pośladki. Dalej, wyprosty nóg na maszynie. I uwaga, tutaj jest nowość, ponieważ wcześniej był tutaj leg press na maszynie, ale zamieniłem właśnie to ćwiczenie na wyprosty nóg z tego powodu, że w ciągu tygodnia mam dwa razy przysiady, no i dodatkowo leg press, no to też było dość obciążające dla mnie, więc postanowiłem zadbać o mięsień prosty uda i żeby po prostu przećwiczyć sobie kompleksowo cały mięsień czworogłowy, no to postanowiłem właśnie ten prosty uda zabodźcować na wyprostach nóg, y, siedząc.
Jeszcze przed wyprostami nóg na maszynie robię wiosłowanie szeroko z hantlami. No i tutaj mamy trzy serie po sześć powtórzeń z obciążeniem dwudziestu pięciu kilogramów. Wiadomo, te ramiona mógłbym prowadzić jeszcze szerzej, ale naprawdę ciężko jest mi troszeczkę ustandaryzować po prostu ten ruch. Wydaje mi się, że na przykład gdybym wykonywał to na suwnicy Smitha albo na T-barze, to byłoby to lepsze rozwiązanie. Wtedy na pewno wiedziałbym, że znacznie bardziej mm, targetuję sobie mięsień czworoboczny, ale chcę postawiać na hantle, ponieważ no nie na każdej siłowni właśnie mam ten T-bar, nie na każdej suwnicy ten Smith działa, więc postanowiłem, że zostanę sobie przy hantlach i będę to wykonywał tak w moim odczuciu na mięsień czworoboczny. Ale to, czy to faktycznie wejdzie mi w mięsień czworoboczny, czy najszerszy, to aż tak bardzo o to nie dbam, ponieważ no to i tak są plecy, a na razie nie mam jakiejś, wiecie, dysproporcji, że nie wiem, mam wielkie kaptury, a nie mam najszerszego albo w drugą stronę, więc na razie jest w porządku, więc nie, nie ma się co szczypać, po prostu angażuję jedno, jak i drugie. Dalej, przechodzimy do facepullu. Do facepulla na wyciągu, który wykonujemy właśnie tutaj o dziwo troszeczkę mniej powtórzeń, ponieważ osiem powtórzeń z dwudziestoma kilogramami w trzech seriach. Ja bardzo lubię to ćwiczenie, fajnie mi się je robi, więc naprawdę nie mam za bardzo co tu komentować. Jedyne co staram się właśnie wykonywać to ćwiczenie tak, żeby faktycznie ten tył barku zapracował, a niekoniecznie przejmował tą pracę czworoboczny. I to też jest bardzo fajny patent, że właśnie najpierw ćwiczę mięsień czworoboczny w wiosłowaniu, a dopiero potem przechodzę sobie na facepull. Wtedy po prostu ten mięsień czworoboczny już jest taki, wiecie, troszeczkę ospały, więc ten mięsień naramienny troszeczkę bardziej przejmuje tę pracę. I przechodzimy do ćwiczeń na brzuch, czyli przyciąganie kolan do klatki piersiowej. Szczerze mówiąc, nienawidzę tego ćwiczenia, ale po prostu jest dobre, <laughs> więc je robię. Trzy serie po jedenaście powtórzeń z własną masą ciała. Wydaje mi się jak na razie odpowiednie. Później w tym mezocyklu może dodamy sobie jeszcze obciążenia. W sensie na przykład dodam sobie dosłownie kilogramowy hantel między nogi, ale to jeszcze zobaczymy. Poza tym przechodzimy jeszcze do uginania nóg, do <laughs> uginania ramion z supinacją, czyli jedna seria na biceps, podobnie jak w pierwszym treningu z klatką. Tutaj mamy jedną serię na biceps, wykonujemy ją do odciny. Mamy piętnaście powtórzeń na piętnastu kilogramach, więc fajnie, że ten biceps faktycznie się wzmocnił. Pamiętam, że piętnaście kilogramów na dziesięć powtórzeń to była ciężka sprawa, a teraz piętnaście powtórzeń z piętnastką jest w porządku. Na treningu Michała z zetoro robiłem tam dwudziestką nawet, więc już naprawdę ten biceps jest dobrze zbodźcowany. No i może w tym mezocyklu faktycznie tam dziesięć, dwadzieścia, <laughs> znaczy dziesięć powtórzeń z tą dwudziestką zrobimy.
I dobrze, przechodzimy teraz do ostatniego dnia treningowego, który rozpoczyna się jak zwykle rozgrzewką, jednak no, ona będzie identyczna jak pierwszego dnia, więc nie będę jej pokazywał i przechodzimy sobie do front squatu. Front squat, trzy serie po pięć powtórzeń, osiemdziesiąt pięć kilogramów. W tym mezocyklu chcę dojść do stówy, więc na pewno będę skupiał się właśnie na obciążaniu tego ćwiczenia w głównej mierze. No i fajnie byłoby po prostu zobaczyć już tą stówkę we froncie, ponieważ no ogólnie dla mnie w każdym ćwiczeniu po prostu sto kilogramów wygląda dobrze. Nieważne, czy to będzie wyciskanie leżąc, martwy ciąg, przysiad, przedni, tylny, ważne, żeby po prostu to sto kilogramów było. No i akurat tutaj wydaje mi się, że forma tego przysiadu jest lepsza niż na początku właśnie, gdy po prostu bolały mnie biodra podczas robienia tego ćwiczenia, a aktualnie jest naprawdę nieźle, więc mam nadzieję, że ta rozgrzewka jeszcze bardziej pomoże mi, żeby po prostu nie bolały mnie biodra podczas tego przysiadu. Dalej, wyciskanie na Smithie skos i tu mamy trzy serie po osiem powtórzeń z obciążeniem sześćdziesięciu kilogramów. Jednak y, tego dnia na siłowni akurat Smith był zajęty, mi się już śpieszyło, więc postawiłem na hantle i naprawdę nie wiem, czy na hantlach nie jest mi wygodniej. Y, mimo jakichś tam problemów ze stabilizacją, w sensie wymagań stabilizacyjnych, no to naprawdę z Smithem wydawało mi się, że było mi ciężej, a tutaj te sześćdziesiąt kilogramów na hantlach nie było aż tak straszne, że te trzydzieści kilogramów na rękę naprawdę szło w miarę dobrze, więc może zostanę na hantlach, ale to jeszcze zobaczymy, ponieważ w tym treningu mamy jeszcze podciąganie podchwytem, trzy serie po osiem powtórzeń z obciążeniem dwanaście i pół kilograma, czyli tutaj akurat bardziej objętościowe podciąganie. No i no nie ukrywam, że trzy ćwiczenia złożone, takie jak właśnie przysiad, wyciskanie leżąc z hantlami i podciąganie, będzie dość intensywne dla mojego układu nerwowego, dlaczego, dlatego chyba zostawię sobie tego Smitha z wyciskanie, ale zobaczymy. A w tym podciąganiu podchwytem naprawdę e, chcę po prostu dokładać ciężaru również, ponieważ e, jestem z tych osób, które nie lubi wykonywać zbyt dużej ilości powtórzeń. Wszystko powyżej ośmiu dla mnie już jest nudne, męczące i mam wrażenie, że bardziej właśnie nie daje rady wydolnościowo niż mięśniowo, więc osiem powtórzeń na jakieś większe partie mięśniowe to już jest naprawdę definitywny maks jak dla mnie i raczej już nie będę tego e, przekraczał. Dalej, przechodzimy do uginania nóg siedząc. No i mamy trzy serie po dziesięć powtórzeń na sześćdziesięciu kilogramach. Mm, tutaj Jest to akurat bardzo fajne ćwiczenie, bardzo dobrze mi się je robi i ciekawostka, pierwszy raz tak z ciekawości zobaczyłem, czy byłbym w stanie zamknąć tę maszynę do uginania nóg, akurat na innej siłowni, no i powiem Wam, że tak, udałoby mi się, ponieważ zrobiłem dziewięćdziesiąt pięć na raz. Wiadomo, był to szarpnięty ruch, ale fajnie tak na ambicje mi to weszło, że faktycznie jestem w stanie zamknąć jakąś maszynę na siłowni i to nie będzie maszyna, która supportuje podciąganie, więc naprawdę jestem z siebie mega zadowolony. Kolejne ćwiczenie to wznosy bokiem w trzech seriach. Tutaj mamy akurat siedem powtórzeń z obciążeniem czternastu kilogramów bodajże, albo piętnastu. Już nie pamiętam, a tutaj akurat, tak jak powiedziałem, w arkuszu nie zapisało mi się to, ale na filmiku widzicie akurat obciążenie, więc to jest o tyle w porządku, że naprawdę te wznosy siłowe, no, wyglądają jak wyglądają. Ja będę to powtarzał za każdym razem, że wyglądają dość pokracznie, ale ja po prostu bardzo lubię to ćwiczenie, lubię wykonywać je w ten sposób i powiedzmy, że to jest taki mały prezent mój dla mnie podczas mojego planu treningowego, że będę wykonywał akurat te ćwiczenia w taki sposób, to ćwiczenie w taki sposób, jaki mi się podoba, a niekoniecznie jaki jest e, najbardziej, nie wiem, optymalny, poprawny, ponieważ no, e, sprawia mi to radość i po prostu chcę tak wykonywać i będę wykonywał. Więc po wznosach bokiem przechodzimy do nowego ćwiczenia, jakim jest Pallof Press, które wykonuję na wyciągu w trzech seriach, dwanaście powtórzeń i akurat na wyciągu bodajże miałem tam chyba trzydzieści kilogramów, które mnie e, ciągnęło przeciw e, rotacji. No ale jeżeli chodzi o Pallof Press, to naprawdę bardzo dobrze robi mi się to na gumach, więc w miarę możliwości będę sobie ćwiczył na gumach, chociaż z, z gumami jest ten problem, że ciężko jest progresować z obciążeniem, ponieważ e, dobierzemy sobie, nie wiem, kolejną gumę, jeszcze jedną, no troszeczkę tak mm, nie jest to spójne ze sobą, więc wolę chyba mimo wszystko progresować na wyciągu, bo ten progres tam jest po prostu e, mierzalny. No i ostatnie ćwiczenie, czyli wyprosty ramion na wyciągu. Jedna seria do odciny z obciążeniem dwudziestu kilogramów, czyli tak samo jak robimy biceps na pierwszym, na drugim treningu i rozpiętki na pierwszym, tak samo triceps na ostatnim, czyli jedna seria, maksymalna ilość powtórzeń. No i później się rozciągamy. Więc tak, to by było na tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na kanale. A ja będę leciał, więc na razie, cześć i pa pa.